Witam wszystkich, ja jestem Fael, a to jest Rome 2 Total War. Minęły jakoś około 3 miesiące, odkąd ostatnio nagrałem. W ostatnim odcinku, który wrzuciłem na mój kanał, miałem ostrego rage'a, ponieważ no, gra nie była dosyć płynna i lekko zbugowana. Pamiętam, jak te armie, jak moi ludzie, którzy biegli na wrogą armię, biegli z prędkością 5 <laughs> FPS-ów, co było dosyć, no, przykre do patrzenia. Więc już trochę czasu minęło, także chciałem zobaczyć, jak te Rome wygląda. Mam nadzieję, że tak jak powinno wyglądać w dniu premiery. Także co robimy? Muszę zacząć niestety nową kampanię, ponieważ w Total Warze jest tak, że jak wyjdzie nowy patch, to żeby on dobrze działał, to powinienem zacząć nową kampanię, więc i cenami w takim momencie, kiedy wyszło już no przynajmniej kilka patchy, nie ma sensu. Także myślałem sobie, kim by tutaj zagrać i dosyć oryginalnym pomysłem wydaje mi się, że byłaby Konfederacja Massageci. No dosyć jest ciekawą frakcją, ponieważ skupia się na konnicy. Może trochę przeczytam o nich. Massageci to konfederacja plemion będących dzikimi stepowymi wojownikami. Cyrus Wielki, założyciel Imperium Achemenidów, poległ z ich rąk w bitwie, prowadząc perską armię do boju na stepach. Od tego czasu lud ten pozostaje niebezpieczny i budzi postrach wśród sąsiadów. No, opis tej frakcji dosyć ciekawy. Stylizacja wydaje mi się, że też, także ja tutaj nimi zacznę i zobaczymy, jak to będzie, ile dotrwam i czy mnie gra Rome 2 znowu nie wkurzy. Także ja robię rozpocznij kampanię. Jak coś, to gram na poziomie bardzo trudnym, więc na wyzwanie jakieś na pewno będzie. Może być tak, że będę w bitwach dostawał straszny oklep. No ale zobaczymy. Może nie będzie tak źle.
A test of strength and power awaits. Your people are great warriors, as your northern neighbors will quickly realize when you raid their lands and claim their horses. The kingdom of the Khorasmii lies to the east. Their riches are yours for the taking. Move southwards, and you can wage glorious war against the successors to the mighty Persian Empire, the sons of your old enemy Cyrus. This will not be easy, but the rewards will be great.
All will tremble before the Massagetae.
Wszyscy zadrżą przed Massagetami. Bardzo mi się podoba to zdanie. Nowy cel, okej, to tam jak zawsze to samo, czyli kogoś tutaj rozpieprzyć.
For the tribe!
Tak, to jest moja wieś, tak? Czy coś tu jeszcze mam? Moja jednostka, czyli co, zaczynam z jedną wsią?
Thirsty for battle!
Ho, ho! Zajebiście. No dosyć fajny początek. Dobra, zacznijmy od dyplomacji. Jak to tutaj wygląda? Dobra. O, <laughs> w rogu mapy zaczynamy. Dosyć fajnie to wygląda. Dobra, kto mnie lubi? Kto by chciał ze mną zaprzyjaźnić się? Ej, ej, a trochę... No, kamera mi ucieka. Boże, może jeszcze raz wejdę. Dobra, coś się zbugowało. Okej, ci mnie lubią. Bardzo przyjazny. Co jest minus? Minus jest za podarunki ofiarowane Roxolanie. A coś im dałem, Boże. Dobra, ci mnie już nie lubią. Chociaż nie, są neutralni. Ale będą mnie lubić, ponieważ z tymi Tysagetowami chciałbym się sprzymierzyć.
I look forward to your wisdom, but I trust you will not object to a cup of wine first.
Co już mamy? Umowa handlowa, pakt, dostęp wojskowy. No to nie, to w sumie jest wszystko. A dostęp wojskowy, aha, czyli prawo przemarszu, tak? A może jeszcze by sojusz, by tak jebnąć, nie? Sojusz obronny? Też nie? Niska? Dobra. To na razie damy sobie spokój, ale tak czy inaczej niebezpieczeństwo ze strony ich nam nie zagraża. Co z tymi? Ci wyglądają dosyć tutaj zachęcająco. Dobra, to będzie nasz pierwszy cel. Zważywszy na to, że są już obok nas. I potem będziemy iść w dół, co? Dobra, zobaczymy. Na początku zajmiemy się tymi kolesiami. Także wy.
Ready for battle!
Wy. Musicie się, panowie, przemieszczać na południe. Wy. W ogóle ile mam siana? 5000 mam siana. Trzeba tą wieś rozwinąć. Zainwestujmy w jedzonko, żeby nasi nie głodowali. Aha, tych już nie mogę rekrutować. A nie, mogę tutaj rekrutować, dobra. Także na razie kogo mogę robić, to jedynie łuczników. Jezu, ile nas srało się ich. O, może z dwie jednostki toporników. No i tam zapieprzymi tam strzałami. Czy może tymi też się ruszyć?
Ready for battle!
Czy będzie... Będą miała pretensja wioska, jak nie będzie ochrony?
Come, father! Your next command?
No, będzie miała pretensje, także tutaj oni muszą stać sobie.
Get to it, men! Warriors all!
Już chyba nic w tej turze nie zrobię. Ci idą, tak. Dobrze, będą rekrutować sobie. Czy coś tu jeszcze może zrobić na tej dyplomacji? Nie no, z tymi nic nie chcę zawierać, ponieważ ja będę chciał ich przejąć. Z tymi już dosyć tutaj...
Mam paktów różnych. No, bardzo przyjazny, bardzo ładnie. Dobra, to my robimy koniec tury. Aj, sorry, sorry, technologia. Technologic. Jesteśmy wojowniczą frakcją, także pójdę w zdobywanie zapasów, potem pójdę w rozwijanie się pod względem militarnym. Koniec tury. No i teraz sobie to ładnie przeleci. Taka ciekawostka, jak mijają te tury innych frakcji, to mam 15 FPS-ów. Mam nadzieję, że była ciekawa. Raport kwatermistrza, no tutaj naspamiłem trochę. Wypowiedziano wojnę! Dachowie... Aha, okej. Czyli ci się biją z tymi. Kto się jeszcze bije? Ci się biją z tymi. Wszyscy się biją z kimś. Partia też się bije z wszystkimi. Dobra. Gdzie jest ta moja armia? W ogóle przydałby się jakiś szpieg. Czy mogę zrobić szpiega? Nie mogę jeszcze szpiega zrobić. Dobra, ej, ty koleś tu idziesz. Bardzo ładnie idziesz.
You have further orders?
Super. I sramy znowu jednostkami.
Fight with us! It's a good life!
No, dwie jednostki toporników. I wypowiemy im wojnę, żeby nie było, że nie jesteśmy honorowi, mają czas na przygotowanie się.
We will gladly listen to your offers, but do not wrap them in lies.
Wypowiedzenie wojny!
Our warriors will march, and our women will prepare the victory.
Nasi wojownicy ruszą do boju, a dostaniecie w pyry.
Oh, Father, be praised!
Nie macie szans z moją armią konnych <laughs> i młodych toporników.
For the all-highest!
Czy coś to mogę rozwinąć? Nie, tutaj się wszystko ładnie buduje. Czy może zrobić nową armię? Nie, nie mogę więcej armii zrobić, muszę chyba zająć to miasto w ogóle ma mur. To nie będzie takie łatwe. To będzie, że tak powiem, nawet trudne. O Jezu, Jezu. Zobaczymy, co to będzie, co to będzie. Dobrze, że te tury już szybko mijają. O, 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 wyszli. O, o, ho, ho. No nie! O cholera. No tego nie przewidziałem, że do mnie podejdą. Szczerze mówiąc. Dobra, panowie. Nie, nie mamy szans, bo widzicie, w takich frakcjach są te same jednostki i jeszcze są w sumie praktycznie łucznicy, to według mnie tutaj głównie zaważa liczebność. Jeśli oni mają więcej ludzi, no to oni wygrają. Także ja chyba zarządzam taktyczny odwrót.
Fall back! Making camp.
Jakbym jeszcze grał z save'ami, jakbym jeszcze grał ze save'ami, to ten. To bym jeszcze tam spróbował, ale tak to tutaj nie ma co ryzykować. Zwierzę pozostaje w jednym miejscu. Aha, pozostaje w jednym miejscu, dobra.
Warriors all!
O to chodzi, że zbudowałem zagrodę. Dobra. Jazda stepowa. O kurde. Dobra, rozbudujemy stajnię. Bardzo ładnie. Rozwinęliśmy technologię, tak? Kuźnia, kuźnia, duże stado. Co duże stado umożliwia? Duże stado? Co umożliwia duże stado? Powołane oddziały otrzymują konie i poziom 8, aha, aha, aha. Aha, aha. I oprócz tego mam możliwość, tak. Mam możliwość rekrutowania. O, o, ho, ho. Dosyć fajnych jednostek, dobra, także idziemy w to, w to. W to nie. O, ho, ho, w to nie, dobra. Idziemy w to, tak jest dobrze, bardzo ładnie, fajnie.
For the all highest!
Jak tam ci wyglądają?
Ready for orders!
Czy on Aha, jeśli on się wycofał, to nie zrekrutował tych, których mu kazałem, tak? To tak to jest. Dobra. Czy coś tu mogę jeszcze zrobić?
Oh, Father, be praised! Come, is there nothing else?
Tym nie wyjdę. No się denerwują, to nie można.
Set up a watch!
To tak nie można zrobić. Ej, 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 ej. Mogę zrobić czempiona i to jest dobra inwestycja. Tylko którego? Dobra, pierwszego.
Love and glory.
O, ale kozak.
I am the wild rover.
Rab, i ty będziesz tam stał i obserwował.
To my people.
Tylko zanim tam dojdzie, to minie rok. Dosłownie.
Our struggle will end badly and with little honor for anyone.
No, coś tam robią. Oho, ho, ho.
My elders suggest peace.
Jeszcze stówkę chcecie, tak?
What say you?
Stówki wam się zachciało. No chyba was coś boli.
Your words carry
Anuluj. Kij ci w oczy. Tak, zginiesz. Ty i twoja nędzna frakcja. Przez was się musiałem wycofać. Co to było? Wioska stanowi... Aha, okej, rozwinąłem wieś. Zajebiście. Przebuduj zbóż? Czyżbym mógł to zrobić na miasto? Nie no, nie, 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 niech się wieś tu rozwija.
for the all
Niech się wieś rozwija, jest bardzo dobrze.
For the all highest.
Nie wiem, czy podejść bliżej, czy nie, bo znowu mnie zaatakują. <laughs> Co by tu zrobić, widzowie? Co by tu zrobić?
Come, sit, share my fire.
Kurde. Bo tak to bym tu podszedł, zrekrutował. Też jestem ciekaw. Nie, dobra, nie podchodzimy, na razie rekrutujemy.
All Father be praised. We need good fighters.
Ja tej, ale tu nasrane będzie. Wow, wow, wow. Nie, bo jestem ciekaw, czy ten przeciwnik tej frakcji z dołu go tam trochę chociaż atakuje. Czy go podgryza tak czy inaczej. No to go właśnie nie wiem. Dobra. Aha, nie mogę rozwinąć wsi, tak? Bo nie mam technologii. Dobra. Robimy koniec tury. I zobaczymy, co nam następna tura przyniesie.
We come to you in strength, to speak words of strength.
No nie chcę z wami pokoju, co wy chcecie ode mnie? Ja was tylko chcę rozwalić. Tylko, tylko o to proszę. Opracowałem technologię, otrzymujesz misję, zdobądź osadę jaką? Oho, ho! A co mi chcą za to dać? Nagroda, ferwor. Morale? O, 500 golda! No proszę. 500 golda to kosztuje... No powiedzmy ponad dwie jednostki młodych toporników. No i to się nazywa dużo woja. Może być z nimi spory problem. Tak. Tak to można nazwać.
For the All Highest.
Czy ty coś tu możesz zrobić? Nie no, raczej nie zabijesz. O tak, przewróć wojsko. <laughs> Atak na patrol, co to zrobi? Powoduje dużo aha, w konkretnej jednostce. O, oho. Nękanie. Pokaż siły. O, premia do morale. Wybranej armii.
I'll teach them.
Czemu nie? Tylko czy mu się to uda w ogóle? <laughs> Boże, nawet nie doszedł. <laughs> No nie wyszło. Może trochę się różnimy od tych prymitywnych innych plemion i pójdźmy w... O, hodowanie owiec, tak.
Share my fire.
That's right. To będzie dobra inwestycja. Za ile się zbudują stajnie? Ej, stajnie się zbudują za jedną turę. Zrobiłbym kolejne jednostki z tej stajni i wtedy bym ich zaskoczył technologicznie. <laughs>
Love and glory.
To mogłoby nawet wyjść. Dobra.
Thirsty for battle.
Ja tu jeszcze więcej... Ja chyba... Ile może być maksymalnie jednostek? 20, nie? Raz, dwa, trzy.
Dobra, nie, już więcej nie będę srał tymi jednostkami. Żeby się zmieścili tutaj. Ten natomiast ma... Ten też ma dużo, kurde. Nie zdobędę tego właśnie teraz. W tym jest problem, że teraz tego nie zdobędę. Jakbym poszedł tymi siłami, jakie mam. Nie dałem rady. Dobra, ale w tym miejscu zakończę pierwszy odcinek. Zobaczymy, do ilu wytrzymamy, do ilu ja wytrzymam. Zobaczę, czy nie będzie jakichś bugów, które mnie znowu zrażą do nagrywania. Także dziękuję wam za obejrzenie. Żegnam się z wami ja, czyli Fael. Cześć.